Nastawnia, czyli kolejowe centrum dowodzenia. To tutaj ustawia się drogi przebiegów pociągów, przestawia zwrotnice oraz podaje sygnały. O wszystkim decyduje dyżurny ruchu, którego głównym obowiązkiem jest prowadzenie ruchu na stacji i przyległych szlakach. Dyżurny ma za zadanie obsługiwać urządzenia sterowania ruchem kolejowym, a w razie ewentualnych zagrożeń lub awarii nadawać odpowiednie sygnały i wysyłać ostrzeżenia. Może na przykład wysłać modulowany sygnał radiowy, radio stop, który odbierają radia w lokomotywach, automatycznie wywołując nagłe hamowanie wszystkich pociągów w promieniu 20 km od miejsca emisji sygnału, gdy pociąg wjedzie na niewłaściwy tor. Dyżurny może też kontaktować się z załogą pociągów drogą radiową i informować ją o zbliżających się zagrożeniach. Dyżurny ruchu ma obowiązek prowadzić dziennik ruchu. Profil technika transportu kolejowego daje możliwość zatrudnienia jako kasjer biletowo-bagażowy. Kasjer to osoba, która ma kontakt z ludźmi i jego głównymi zadaniami są dokumentowanie i dokonywanie operacji gotówkowych, sporządzanie raportów kasowych, przygotowanie faktur i rachunków do operacji bezgotówkowych, sprzedaż biletów i udzielanie informacji podróżnym. Dzięki nowym urządzeniom i rozwiązaniom technicznym sprzedaż w kasie jest szybsza i płynniejsza. Po tym kierunku jest możliwość zostania konduktorem. Konduktor to pracownik kolejowy podległy bezpośrednio kierownikowi pociągu zajmujący się obsługą pociągu. Do obowiązków konduktora należy wykonywanie poleceń kierownika pociągu, nadzór nad prawidłowym działaniem urządzeń w wagonach, wykonywanie powierzonych czynności podczas przyjmowania, zdawania i obsługi pociągu, nadzór nad bezpieczeństwem w pociągu i przestrzeganiem porządku, kontrola biletów i innych dokumentów przewozowych. Po kierunku kolejowym możesz pracować także w Straży Ochrony Kolei, która współpracuje z policją, oraz na wielu innych stanowiskach związanych z prowadzeniem ruchu pociągów i obsługą pasażerów.